Cześć kochani, tu Pozytywny Podcast i Agnieszka. Witam Was w kolejnym odcinku, w którym zestawimy sobie dwa podejścia do ważnego tematu nieuleczonych ran z dzieciństwa. To, co przeżyliśmy w pierwszych latach życia, często kształtuje nasze przekonania, nasze relacje, nasz sposób postrzegania świata. I psychologia tradycyjna i transerfing patrzą na te rany z różnych perspektyw. I dziś spróbuję je porównać. Psychologia widzi dzieciństwo jako taki fundament naszej osobowości. To, czego doświadczyliśmy, zarówno pozytywnego, jak i negatywnego, zapisuje się w naszej psychice. Rany z dzieciństwa, takie jak brak miłości, odrzucenie, krytyka, nie wiem, nadmierne wymagania, mogą pozostawić ślady w postaci niskiego poczucia własnej wartości, jakichś lęków czy trudności w budowaniu relacji. Psychoterapia pomaga nam odkryć te rany i je przepracować. Proces polega na po pierwsze rozpoznaniu, czyli zrozumieniu, jakie wydarzenia wpłynęły na nasze przekonania i na nasze zachowania, na przepracowaniu w bezpiecznej przestrzeni terapeutycznej. Możemy sobie ponownie przeżywać te emocje, uwolnić się od nich i zastąpić stare schematy nowymi, zdrowszymi. I uzdrowieniu, czyli terapia skupia się na tym, aby pomóc nam zaakceptować siebie i budować życie na nowych fundamentach. Kluczową rolę odgrywa tutaj empatyczny terapeuta, który prowadzi nas przez ten proces. Natomiast transerfing rzeczywistości podchodzi do tego tematu nieco inaczej. Nie skupia się na analizowaniu przeszłości czy głębokim przeżywaniu starych ran. Vadim Zeland sugeruje, że to, co nas blokuje, to są, to jest nadmierne przywiązanie do tych bolesnych wspomnień i identyfikacja z nimi. Z punktu widzenia transerfingu rany z dzieciństwa są jak te wahadła, które trzymają nas w polu energii przeszłości. I aby się od nich uwolnić, należy po pierwsze zrozumieć, że przeszłość nie definiuje teraźniejszości. Przestań identyfikować się z rolą zranionego dziecka. Jesteś twórcą swojej rzeczywistości tu i teraz. Po drugie, obniżyć znaczenie. Przestań nadawać przeszłości nadmierną wagę. To, co było, już minęło. Nie musisz trzymać się tego emocjonalnie. I po trzecie, przekierować uwagę, czyli skoncentruj swoją energię na tym, co chcesz stworzyć, zamiast na tym, co cię zraniło, co cię blokuje. Jakie są różnice w podejściu?
Psychologia uważa, zmierza do przepracowania emocji i odnalezienia ich źródła, natomiast transerfing oferuje energetyczne odcięcie się od przeszłości i skupienie się na teraźniejszości. Psychologia stawia na głęboką, długotrwałą pracę nad sobą, w tym konfrontację z bolesnymi wspomnieniami, natomiast transerfing uczy, że uzdrowienie następuje wtedy, gdy zmieniamy swoje myślenie i uwalniamy się od ciężaru przeszłości. Psychologia zachęca nas do przeżywania emocji, by je zrozumieć i uwolnić, natomiast transerfing uważa, że zbyt silne emocje tworzą nadmierny potencjał, który utrzymuje nas ciągle w polu wahadła, ciągle w tej przeszłości, ciągle w bólu i w traumach. Ale czy te podejścia można jakoś połączyć? Myślę, że tak. Psychologia pozwala zrozumieć, dlaczego czujemy to, co czujemy, a transerfing daje narzędzia, aby nie utknąć w tej przeszłości. To, co było, można przepracować, ale to, co jest teraz, zależy już od naszych decyzji i energii, jaką wysyłamy do świata. Nieuleczone rany z dzieciństwa mogą nas ograniczać, ale nie muszą nas definiować. Psychologia pomaga nam zrozumieć przeszłość, natomiast transerfing świadomie kreować teraźniejszość. To, które podejście wybierzesz, zależy od ciebie oczywiście. Możesz korzystać z obu, by zbudować życie w harmonii i w spokoju. Weź sobie dzisiaj kartkę papieru i zapisz jedno przekonanie, które czujesz, że może wynikać z twojego dzieciństwa. I zastanów się, czy nadal ci to przekonanie służy. I jeśli nie, to spróbuj je zmienić. Na przykład przekonanie, że nie jestem wystarczająco dobry, na jestem wartościowy. Zasługuję na to, co najlepsze. Ok? Życzę ci powodzenia. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Życie z narcyzem to manipulacje, które odbierają ci pewność siebie. Pamiętaj, to nie twoja wina. E-book Narcyz cię nie złamie pokaże ci, jak odzyskać kontrolę, wyznaczyć granice i uwolnić się z toksycznej relacji. Zasługujesz na spokój. Link do e-booka znajdziesz w opisie.